Hej, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Maciasty, witam was po raz kolejny na kanale, moi drodzy. I dzisiaj, słuchajcie, postanowiłem, że po raz ostatni podczas tej operacji zrobię bardzo głupią rzecz z nią związaną, a mianowicie pootwieram trochę tych kolekcji. Jak widzicie, mam przygotowane dwieście osiemdziesiąt gwiazdeczek, co jest równowartością tak naprawdę siedemdziesięciu skinów z kolekcji, koło chyba siedemdziesięciu, także liczę, że przynajmniej jeden jakiś fioletowy, <laughs> może różowy przedmiot poleci. Byłoby naprawdę fajnie. I co, moi drodzy, podsumowanie tak naprawdę operacji, podsumowanie dropów przed nami. Kto wie, może uda nam się dropnąć na przykład taką jedną e, A W P-kę Desert Hydra chociażby w ten sposób i być naprawdę szczęśliwym i zarobionym. Czy tak będzie, znając życie, nie. E, I będzie to prezentowało się w ten sposób. Także wy, moi drodzy, zapnijcie pasy, weźcie coś do jedzenia, dosyć słabo muszę powiedzieć, dlatego trzeba też spróbować może jakichś innych kolekcji, chociażby kolekcję Vertigo, która nie jest zdecydowanie moją ulubioną, nie posiada jakichś turbo pięknych skinów, muszę przyznać, za wyjątkiem e, tych dwóch tutaj róż, za wyjątkiem tymi, tych dwóch różowych tutaj skinów po lewej stronie, jak widzicie, chociażby tego S G Hazard P, Paya, czy na przykład ten pięć siedem nie jest zły, na pewno do kontraktów się przyda. Te dwa skiny jeszcze by powiedzmy jakkolwiek uszły w tłoku, z racji ten swój taki pseudo R G B efekt, którego chyba nie mają, Jezu, już nie pamiętam, powiem szczerze, ale w ten sposób otwieramy jedną chociażby taką e, kolekcję i dostajemy takiego Famasa turbo obdrapanego w stanie well worn, czyli chyba najgorszym możliwym stanie, jaki mogliśmy dostać. Z kolei kolekcja Dusta oferuje nam troszkę więcej przedmiotów lepszych niż w przypadku Vertigo, na podobnym, może troszkę nawet niższym poziomie niż kolekcja Miraża, ponieważ powiem szczerze, fanem K O H Gold Arabeska jakoś bardzo nie jestem, jednak te skiny są takie stosunkowo ładne, tutaj te fioletowe też są takie przyzwoite, także sobie otwórzmy, spróbujmy, może kto wie, Gold Arabesk by siadł. Jak pewnie też słyszycie po moim głosie, jestem dalej niestety troszkę, troszkę chory, kurczę, trzyma mnie to jakiś dłuższy czas, powiem szczerze, nie jest to za fajne uczucie na pewno bycie chorym, może nawet, przepraszam, nie, powi-, nie, nie powinienem mówić, że chorym, a takim pseudo-chorym, ponieważ jakby żadnych objawów nie mam poza zatkanym nosem, który powoduje, że mówię w ten, a nie inny sposób. Jednak powinienem e, być już no tak fully, fully zdrowy tak naprawdę, bo to już chyba ponad tydzień jestem w tym moim stanie, e, więc no tak troszkę, troszkę dziwnie. Słuchajcie, ja otwieram sobie w międzyczasie te wszystkie kolekcje, otwieram sobie ich na razie po trochu, jednak wydaje mi się, że pod koniec będę się skupiał na kolekcji Miraża, dlatego sobie otworzymy może tak z pięć, chyba otworzyłem, tak to było dwa, otworzyłem sobie tak z pięć razy kolekcję Vertigo, pięć razy kolekcję Dusta dwa, będziemy liczyć, że tam pojawi się może jakiś różowy przedmiot, albo kto wie, może pojawi się przedmiot czerwony. Na razie nowych przedmiotów jest otworzonych, także zaczynamy sobie, tutaj w tle już nie widzę niczego fajnego, zaczynam sobie od takiego chyba stosunkowo ładnego nawet, powiem szczerze, jeżeli chodzi o, jeżeli to wydaje jest stan fabrycznie nowy, to taki nawet, chociaż to jest jakieś obdrapanie, To nawet nie najgorzej prezentuje się. Brzydki B dziewięćdziesiąt, M P siedem Old Roots, przez chwilę myślałem, że to może niebieski skin, jednak jest on jasno niebieski, ale proszę bardzo, mamy takiego niebieskiego skina, proszę bardzo, czy jednak się nam coś trafiło, jednak niestety nie są to jakieś skiny, które mm, jakoś bardzo dużo mogą kosztować, w ogóle to są chyba jeszcze te, z tych poprzednich, a tak, to są te stare. Zobaczmy sobie to, co ja chciałem zobaczyć, tą nowe w jakim jest stanie, Minimal Wear, ona jest w ogóle ciekawe. Dobra, teraz wspomnijmy sobie trochę o tej kolekcji Miraża, sobie otworzymy może, nie wiem, tak z dziesięć, będzie to około czterdzieści gwiazdek, czyli powinienem mieć sto osiemdziesiąt na koncie, powinno zostać w teorii. No, będziemy trzymać kciuki, bo kurde, no ostatnim razem chyba jak otwierałem nie tyle co te tutaj kolekcje, co po prostu suweniry, to byłem bardzo, bardzo bliziutko, jeżeli chodzi o tego właśnie M P pięć w suwenirze. Otworzymy sobie też na dodatek po pięć, a czemu by nie pięć dodatkowych tych innych kolekcji. Będziemy liczyć, o, chyba nie otworzyłem, czyli to będzie czwarta, chyba będzie piąta. Będziemy liczyć, że tutaj też by coś siadło fajnego, bo tak naprawdę super było, gdyby jakikolwiek z nich siadł do kontraktów w przyszłości. No, Gloczek, przez chwilę liczyłem że i myślałem, że może będzie to chociażby jakiś Pink D D Pad, jednak no na razie to się kurczę nie prezentuje w żaden sposób ciekawie ani fajnie. Na razie same szare, jasno-niebieskie skiny wyleciały, które no, o, jest, mamy niebieski skin, ale on chyba kosztował tam z tego co pamiętam około dziewięć złotych, z czego jest ten obdrapany, czyli zapewne jakiś ten field tested. Uuu, proszę bardzo, pierwszy, jeszcze nie, chyba drugi albo trzeci w ogóle niebieski przedmiot, U S P Purple D D Pad, field tested raczej obdrapany mocno on jest, tak mi się wydaje, to jakiś field tested nagaduje, field tested jakieś dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, o proszę bardzo, byłem bardzo blisko, bardzo ładny uspik, szkoda kurczę, że no niestety w takim floacie, ale niestety no nic na to nie poradzimy. Dobra, otwieramy dalej, bo tutaj kurczę gadam, gadam i gadam, a kurde, tutaj O W P Desert Hydra się sama nie otworzy, prawda? Znowu będzie chyba z dziesięć otworzonych, tak mi się wydaje. Otworzymy sobie teraz taką pojedynczą. Będziemy liczyć, trzymać kciuki, bo kto wie, może by siadło jakoś kiedyś za jednym razem. Kurde, tak sobie teraz myślę, że właściwie musiałby mi polecić z trzy fioletowe skiny stąd, albo po prostu jeden różowy, żeby ten cały kurde opening się zwrócił, a raczej się nie zwróci. Dlatego też w pewnym sensie pokazuję, dlaczego nie warto tutaj robić tego, co ja robię i tracić pieniądze. Bo możecie sobie na przykład po prostu kupić jakiegoś innego skinka, czy uuu, hello, field tested, proszę bardzo, niebieski skin, albo właśnie możecie sobie chociażby go, um, te, te pieniądze przeznaczyć na, na coś innego. W sumie taki kałaszek, on chyba powinien kosztować jakoś tam dwadzieścia złotych może? Kto wie? Zaraz sobie sprawdzę, ile on kosztuje. A my w międzyczasie zobaczymy, czy z tych siedemnastu, a raczej piętnastu przedmiotów trafiliśmy coś fajnego. A dobra, to jest ten, to jest ten kałaszek, no tak, który myślałem, że był bardzo fajny. Że jeszcze, jeszcze, przepraszam, że jeszcze raz dropnął. Ale będzie jakiś kolejny niebieski przedmiot. No kurde, niebieskie przedmioty lecą. Jest to ta dziwna M P dziewięć, jednak niestety no, no raczej ona nie zwróci. Dobra, zobaczmy sobie, ile on kosztuje ten kałaszek na markecie. Ej, trzydzieści złotych? Nawet nie najgorzej, spodziewałem się, że gorzej to wszystko będzie wyglądać. No, na razie to zapowiada się zwyczajnie, Nie słabo. No dobra, moi drodzy, mamy ostatnie siedemdziesiąt dwie gwiazdeczki, także wydamy je sobie znowu szybko speedrunując, można powiedzieć, e, w kolekcji Miraża, no bo chyba, kurde, najbardziej liczę na tą A W P Desert Hydrek. dwanaście przedmiotów kolejnych, moi drodzy, i czy tu będzie znajdować się, kryć coś ciekawego? Us Purple D D Pad, proszę bardzo, ten jest w stanie chyba też field tested, też chyba podobno tam dwadzieścia dwa pewnie będzie. Okej, czy dalej coś mamy ciekawego? Nie mamy niestety nic ciekawego. Ten float, jaki tutaj będzie wynosić? dwadzieścia cztery tym razem, czyli troszkę gorszy. No i moi drodzy, w takim razie na sam koniec każdą kolekcję otworzymy sobie właściwie dwa razy. No i co, będziemy liczyć, że coś wypadnie. No za każdym razem mówię, że liczę, że coś wypadnie. Nigdy w stąd tak naprawdę nie leci. I tak też będzie tym razem, wtedy niestety, moi drodzy. Dobra, otwieramy sobie w takim razie ostatni raz chyba kolekcję Miraża. Chociaż chyba tam patrzę, że coś źle policzyłem. A nie, będzie okej, <laughs> będzie okej. E, także Miraża na pewno nie dropniemy nic ciekawego już więcej. Z kolekcji Dusta cały czas mamy ostatnią, ostatnią taką malutką szansę. I czy ona by siadła? Czy byłoby na plus? Nie. Ta szansa też, kurde, na, pamiętajcie, naprawdę mała. Jak ja robiłem kiedyś ten film i chociażby na czerwonym przedmiocie są tam chyba zero przecinek zero jeden z hakiem procenta. Minimal przynajmniej. No także procenty są naprawdę niskie i moi drodzy, w takim wypadku też ostatnia kolekcja na dzisiaj, kolekcja Vertigo. To też ostatnie cztery gwiazdki balansu i też ostatni raz, moi drodzy, otwieram kolekcję w tej operacji, z tej operacji e, Riptide. Możecie też znać w ogóle, czy wam coś poleciało ciekawego, czy wam jakkolwiek ona się zwróciła. Także moje ostatnie otworzenie będzie takim oto famasem Faulty Wiring w stanie minimal niskim, niestety nie fabrycznie nowym. E, no i co, moi drodzy, no nie wygląda to za ciekawie. Wydaje mi się, że może tak z koło, no nie wiem, osiemdziesiąt złotych, powiem tak dosyć optymistycznie mi się zwróciło, jednak wy pewnie zobaczycie mniej więcej, ile to tam kosztuje gdzieś tutaj na ekranie. A teraz jednak, moi drodzy, dziękuję bardzo za uwagę. Byłem Maciasty, niestety bez żadnego czerwonego itemu w tym wypadku. Jednak liczę, że materiał wam się spodobał, także zostawcie łapkę w górę, napiszcie, pamiętajcie komentarz, czy wam coś poleciało dobrego, czy wam się operacja zwróciła, bo jestem ciekawy, czy tylko mi się to tak jakoś w żaden sposób nie zwraca. Także ja jeszcze raz bardzo dziękuję za uwagę i trzymajcie się, cześć!